Halo! Witam w serii odcinków Niemiecki na wynos. Dzisiaj zajmiemy się budowaniem pytań. Znowu pytania, już jedne mamy, pytania o rozstrzygnięcie, a teraz mamy pytania z zaimkami pytającymi. ZaimkiPytające już znacie. Mamy pytania gotowe razem z tłumaczeniami, a więc wystarczy przeczytać pytania, zastanowić się, jak tłumaczony jest dany zaimek pytający i wpisać sobie tłumaczenie. W ten sposób będziemy mieli ściągę, w ten sposób przypomnimy sobie znajomość zaimków pytających. Skąd pochodzicie? To woher kommt ihr? A więc do tabeli wpisujemy, że woher to jest skąd. Gdzie on mieszka? Wo wohnt er? Do tabeli wpisujemy wo, gdzie. Gdzie, dokąd dzisiaj idziesz? Wohin gehst du heute? A więc wohin to jest gdzie, dokąd. Jak uczymy się niemieckiego? Wie lernen wir Deutsch? Wie, jak. I teraz mamy utrudnienie. Wer macht Sport? Się gimnastykuje. Zastanawiamy się, pamiętacie naszą prezentację z zaimków pytających? My te zaimki pytające mamy już przećwiczone. Jeśli nie macie, to wróćcie do tego zagadnienia, wróćcie do tej prezentacji. Zobaczcie linki pod filmem, bo tam też znajdziecie dostęp do zaimków pytających, do tego, co one oznaczają. A ja Wam podpowiem, że wer to kto, a więc kto robi sport, kto się gimnastykuje, kto uprawia sport. I następnie wann koche ich Kartoffeln? Wann to kiedy, a więc kiedy gotuję ziemniaki? Zatrzymajcie prezentację, zastanówcie się, co oznacza was i co oznacza wie oft. Wpiszcie do tabeli. Mamy gotowe? No to uruchamiamy z powrotem prezentację i was machen Sie morgen znaczy co one lub oni robią jutro. I wie oft spielt das Kind Computerspiele? Wie oft? Jak często? Jak często to dziecko gra w gry komputerowe? I teraz to, na co musicie zwrócić uwagę, pierwszy był kolor zielony, czyli każde z pytań zaczynamy od zielonego zaimka pytającego, od słówka pytającego. Każde z tych słówek zaczyna się od literki W. Stąd też jest taka nazwa W-Fragen, czyli pytania rozpoczynające się od literki W. W chmurce mamy Wie lerne ich Deutsch? Mam nadzieję, że łatwo jest Wam rozszyfrować to pytanie. Wie to jak, a więc jak uczę się niemieckiego?
Mamy te same zdania. I teraz pamiętajcie o tym, że po zaimku pytającym, który tutaj jest na zielono, lecą czasowniki odmienione do odpowiedniej osoby i dopiero jest zaimek osobowy albo rzeczownik. Wir kommen aus Polen, pochodzimy z Polski. Skąd pochodzicie? Czyli woher i nie jest już w pytaniu skąd my pochodzimy, tylko skąd wy pochodzicie. Do wy odmieniamy czasownik kommt, czyli będzie woher kommt i teraz wy, a wy to ihr. I nasze kompletne pytanie będzie brzmiało woher kommt ihr? Er wohnt in Polen. On mieszka w Polsce. Gdzie on mieszka? To proste. Wo mieszka on? Wo wohnt er? Następne pytanie jeszcze razem z wami zrobię, a później już będziecie musieli samodzielnie. Idę dzisiaj do kina. Ich gehe heute ins Kino. I teraz gdzie, czyli dokąd dzisiaj idziesz, to nie pytamy dokąd dzisiaj idziesz, tylko tak naprawdę po niemiecku musimy się zapytać, dokąd idziesz ty dzisiaj. Czyli wohin, teraz idziesz, różowe, gehst du, bo przecież gehen musimy odmienić do du, a du to ty. Wohin gehst du heute? Zatrzymujemy prezentację. Wszystkie zdania twierdzące macie przetłumaczone, wszystkie pytania też macie przetłumaczone. Robicie ćwiczenie. W momencie, kiedy zrobicie ćwiczenie, sprawdzacie z naszymi odpowiedziami. Gotowe? No tu nasze odpowiedzi. Zaczynamy od zdania jak uczymy się niemieckiego? Wie lernen wir Deutsch? Kto się gimnastykuje? Wer macht Sport? Kto robi sport? Dokładne tłumaczenie wortwörtlich, czyli słowo w słowo. Kiedy ja gotuję ziemniaki? Wann koche ich Kartoffeln? Co one albo oni robią jutro? Was machen sie morgen? I ostatnie pytanie, najdłuższe. Jak często to dziecko gra w gry komputerowe? Wie oft spielt das Kind Computerspiele? I jedno pytanie w chmurce. I ostatnie pytanie w naszej prezentacji. Wohin gehe ich? Mam nadzieję, że rozumiecie, co oznacza to pytanie. Jeśli rozumiecie, zapraszam do przetłumaczenia w komentarzu. Zajrzyjcie do opisu pod filmikiem, tam komplet materiałów związanych z naszym odcinkiem, czyli z budowaniem pytań z zaimkami pytającymi. Wszystkie materiały są za darmo, stąd też nazwa naszych odcinków Niemiecki na wynos. Auf Wiederhören, tschüss!